Dzień dobry Państwu. Dzisiaj środa. Będziemy rozmawiali o bardzo ważnych sprawach, mianowicie jeszcze bardziej przyspieszamy te procesy, które będą miały się dziać i będą się działy w tym tygodniu, ale o tym za chwilę. Tradycyjnie rozpocznę od statystyki. Niewiele się zmieniło od dnia wczorajszego, na szczęście. Mamy, jeżeli chodzi o powiat, cztery pozytywne wyniki. Trzy to jest gmina Książ i jeden pozytywny wynik to jest Śrem. Wszyscy są izolowani w domach, a więc nie ma przypadku, by ktoś przebywał w szpitalu. Jeżeli chodzi o kwarantannę, to w całym powiecie mamy sto pięćdziesiąt dwie osoby, sto pięć w gminie Śrem <clears throat> i to stanowi sześćdziesiąt jeden gospodarstw domowych. Jeżeli chodzi o cały kraj, to siedem tysięcy dwieście dwa zawirusowania, dwieście sześćdziesiąt trzy przypadki zgonów. Jeżeli chodzi o Wielkopolskę, sześćset osiemdziesiąt trzy zawirusowania, czterdzieści trzy zgony. No, nie są to dobre wieści, jeżeli chodzi o Wielkopolskę i o kraj, ale musimy wszystko robić, żeby chronić się tak jak do tej pory i tą chociażby podtrzymać statystykę, która dla nas jest bardzo ważna, bo wiadomo, każde życie naszego mieszkańca, naszej gminy jest bardzo ważne i musimy zrobić wszystko, żeby z wszystkich nałożonych obowiązków się wywiązywać. I rozpocznę znowuż od podziękowania, bo widać, że Państwo respektujecie wszystkie te no, obostrzenia, które mają miejsce. Mówi się o tym, że w tym tygodniu jeszcze rząd ma wprowadzić no, troszeczkę luzu, jeżeli chodzi o obostrzenia, ale dzisiaj nie będę o tym mówił. Poczekamy na konkretne decyzje. Dzisiaj przygotowujemy się do jutrzejszego dnia. Mianowicie wiemy, że od szesnastego obowiązują nowe przepisy, nowe rozporządzenie, które mówi o tym, że mamy zakrywać usta i nos w przestrzeni publicznej, a więc nie możemy się pokazywać na ulicach bez żadnych zabezpieczeń. To oczywiście są maseczki albo inne formuły, czyli tam powiedzmy szalik czy tam inne rzeczy. Ale tak jak mówiłem, wychodzimy naprzeciw i już kompletujemy takie zestawy. Zestawy, które zawierają w woreczku foliowym dwie maseczki. W tym przypadku to są maseczki y, y, zakupione, prawda, od y, producentów. Do tego dołączona jest y, taka adnotacja. Drogi mieszkańcu gminy Śrem, od szesnastego kwietnia obowiązuje nakaz zasłaniania ust i nosa w miejscach publicznych. Obowiązek dotyczy wszystkich, którzy znajdują się na ulicach, yy, przychodzą do urzędów, do sklepów, w miejscach świadczenia usług yy, i na końcu jest zapis: załóż maseczkę zawsze, gdy yy, wychodzisz. Naprawdę apeluję o to, byśmy to, tego, to respektowali. Dzisiaj pakujemy, y, robi to Śremski Sport i Biblioteka Śremska, y, takie właśnie zestawy, ponad cztery tysiące na tereny wiejskie. I jutro y, wolontariusze, y, też wolontariusze z Rady Miejskiej w Śremie, y, jak również y, sołtysi naszej gminy dostarczą maseczki do gospodarstwa, do każdego gospodarstwa domowego. Myślę, że wczoraj informowaliśmy na portalach społecznościowych na ten temat i pojawiały się pytania, a czemu zaczynamy od terenów wiejskich? Proszę Państwa, bo zdecydowaliśmy tak, że będzie szybciej i wygodniej, że teren wiejski obsłużymy w pierwszej kolejności, ale równolegle też rozpoczynamy miasto. Mianowicie cały zasób T B S-owski, ponad dwa i pół tysiąca gospodarstw domowych, również jutro będzie to zadanie realizowane. Cierpliwości. Wszyscy otrzymają, wszyscy otrzymają maseczki. Współpracujemy również no, z ludźmi, którzy szyją z terenu śremskiego, skupionych wokół Patrycji Suszczewicz. Dzisiaj spotykamy się z panią Patrycją, będziemy rozmawiali o tym, żeby tą pozostałą ilość, około dziesięć tysięcy maseczek, również w jak najszybszym terminie otrzymać i dostarczyć również to do Państwa. Dzisiaj też o godzinie czternastej będziemy poddawali procesom dezynfekcji ulicę przy przestrzeń miejską. I to będą dwie grupy. Będą to żołnierze szóstego Batalionu Dowodzenia Sił Powietrznych, naszej śremskiej jednostki. Tu bardzo dziękuję dowództwu i wszystkim żołnierzom, którzy z nami bardzo współpracują w tym zakresie i chcemy, żeby ta współpraca jeszcze bardziej się rozwijała, bo pewno nie pierwszy, nie ostatni raz będziemy realizować to zadanie. Dzisiaj zaczynamy od godziny czternastej.
Nie będę wymieniał wszystkich, ale zaczynamy od Alei Solidarności w okolicach Biedronki, szpitala. Druga grupa y, to będzie właśnie i domy pomocy społecznej, i to będą również punkty przesiadkowe, dwadzieścia jeden przystanków, to będą ulice wzdłuż ulicy Mickiewicza, wzdłuż Urzędu Stanu Cywilnego, Policji, Starostwa, Szpitala Reumatologicznego. Będziemy również realizować zadania dotyczące, powiedzmy, przestrzeni tutaj przed ratuszem, ale też w dniu jutrzejszym o godzinie dziewiątej, jutro o godzinie dziewiątej będziemy również za, zamgławiaczem termicznym dezynfekować przestrzeń na Jezioranach. Mianowicie tutaj chodzi o P S S, Jubilat, okolice oczywiście, jak również pierwszego maja, chodniki wzdłuż Alei Solidarności i do tego na pewno dojdzie jeszcze most nasz główny, poręcze, prawda, wszystkie. Bardzo proszę, abyście Państwo, jak zobaczycie na przykład, że takie, taki proces jest realizowany, to nie kumulujcie się przez okres godziny czasu. Po prostu myślę, że warto omijać te miejsca, które będą podlegały dezynfekcji. Ważne jest również, proszę Państwa, abyście zachowali te wszystkie zasady, o których mówiliśmy. Będziemy na bieżąco, będę Państwa informował. Chciałem też podziękować w tym miejscu tym, którzy naprawdę dużo wysiłku wkładają w to, co, o czym mówię. Przede wszystkim, przede wszystkim dowództwu i wszystkim żołnierzom szóstego Batalionu Dowodzenia Sił Powietrznych. Dziękuję również naszym pracownikom i załodze Śremskiego Sportu i Biblioteki Publicznej Miasta i Gminy za pomoc przy pakowaniu tych zestawów. Dziękuję też tym wolontariuszom, radnym, którzy podjęli się tego zadania. Wymienię ich nawet z nazwiska, bo to jest pan Piotr Rojek, pan Krzysztof Lewandowski, pan Grzegorz Wiśniewski, za to, że po prostu też nas wspierają i w dostarczaniu tych, tych zestawów. Dziękuję również naszym partnerom, czyli tej grupie pani Suszczewicz, która myślę, że robi bardzo dobrą pracę z całym swoim zespołem i wspólnie po prostu będziemy zabiegali o to, żeby te mas- maseczki pojawiły się w domu. <clears throat> I dziękuję też grupie pana Piotra Wa- Pawła Wawrzyniaka, który cały czas skutecznie dostarcza żywność dla naszych starszych ludzi, dla, se- dla seniorów, tych, którzy mają problem z zaopatrzeniem i z wieloma innymi czynnościami.
Bardzo dziękuję. Trzymajmy się razem wspólnie.